W starych murach zamku Grodziec znowu tętniło życie. Na wulkaniczne wzgórze zjechali ludzie z całej Polski, aby poczuć klimat średniowiecza. Po raz piąty na zamku odbył się Festiwal Teatrów Historycznych.
Znajdujemy się na wygasłym wulkanie, na którym w średniowieczu zbudowano ten przepiękny zamek. Tutaj najpierw książęta legnicko-brzescy zarządzali, następnie prywatni właściciele, a obecnie gmina, a w imieniu gminy ja jako prezes spółki zarządzam tym pięknym miejscem. Ludzie tutaj się często odnajdują, zapoznają, tu rodzą się miłości, rodzą się przyjaźnie. I, proszę Państwa, ci ludzie przyjeżdżają tutaj z dobrego serca za własne pieniądze. My im tylko zabezpieczamy, tak można powiedzieć, tylko wyżywienie, no rekompensujemy jakimiś upominkami, nagrodami no i dobrym sercem, a z ich strony no, też ta płynąca radość daje nam impuls do tego, żebyśmy powtarzali, żeby to było powtarzane.
Ludzie przyjeżdżają tu przede wszystkim dla klimatu. No, zamek z klimatem, jak to bardzo ładnie kiedyś ktoś nazwał, się przyjęło, przykleiła się to określenie dla Grodźca, bo rzeczywiście klimat jest tu zupełnie inny niż na innych zamkach. My przede wszystkim spotykamy się po to, żeby się bawić. Każdy z nas jest, pomimo wieku, siwej brody, jest dalej dzieckiem i ja bardzo dobrze się czuję w tym stroju, pomimo że jest niewygodny. Ciężko czasami, ale jak gdyby spełniam swoje niespełnione marzenia sprzed tych lat 40 kilku, nie będę mówił dokładnie ilu, bo ludzie ponoć tak długo nie żyją. Wykorzystując to, że mieliśmy teraz bardzo długi weekend, ludzie zaczęli zjeżdżać już w środę.
Czwartek był dniem takim bardzo luźnym, czyli był czas na to, żeby rozbić obozowisko, żeby przywitać się, poopowiadać, gdzie się było poprzednio na imprezach, wymienić tam nowinkami typu ja mam ładniejszy pasek, ja mam lepszy miecz, bo to jesteśmy jak papugi. Każdy się chwali swoimi takimi nowymi zabawkami. Piątek już to były treningi, to były próby, to były warsztaty tańca średniowiecznego. No dzisiaj co jest, to widzimy wszyscy, czyli już są te przedstawienia teatralne.
W festiwalu wzięły udział 23 teatry. Wśród nich były zespoły pochodzące z Brna oraz Pragi. Każde przedstawienie oddawało klimat średniowiecza, panujących wówczas zwyczajów i obrzędów.
Odtwarzane sceny przedstawiają właśnie to, co było kiedyś. Historię ciekawych zdarzeń, ciekawych miejsc, ciekawych ludzi. Są to opowieści o życiu.
Organizatorzy festiwalu dołożyli najwyższej staranności, aby czterodniowa impreza jak najlepiej oddawała atmosferę panującą w średniowieczu. Dla turystów zjeżdżających na zamek z całej Polski to przede wszystkim świetna zabawa i znakomita lekcja historii.
Życie w średniowieczu było niesamowicie ciężkie i ono dotyczyło zarówno tych ludzi biednych, z tych najniższych warstw średnich, jak i tych bogatych. Dzisiaj słowa decydują o tym, czy ty będziesz dobrym politykiem, złym politykiem. Kiedyś siła, jeśli umiałeś coś zrobić, umiałeś zwyciężyć, umiałeś pokonać innego, ale w tym fizycznym wymiarze, aczkolwiek umysłowym również, wtedy ty rządziłeś. Dzisiaj zupełnie to jest inny świat. Te uczty, które tutaj średniowieczne są przygotowywane, są robione na wzór. Oczywiście nie tak jak kiedyś, ale bardzo podobnie. Same składniki, czyli dużo kaszy, zbóż, mięsa w różnych postaciach. Kiedyś w średniowieczu ziemniaka przecież nie znano. Potrawy typu gulaszowego czy mięso W różnych postaciach nieprzetworzonych, a więc trzeba mieć było bardzo zdrowe zęby, żeby można było zjeść. No oczywiście pieczywo bardzo, można powiedzieć, proste, często razowe, z mąki żytniej, nie jak dzisiaj się różne inne rodzaje zbóż dodaje, a często się to chemią po prostu uszlachetnia, ale to wcale nie służy naszemu zdrowiu. I te potrawy musiały być na tyle kaloryczne, żeby dawały ludziom po prostu siłę. Kiedyś ludzie ciężko, ciężko pracowali. W tamtych czasach nie pito prawie mocnych alkoholi, czyli wódki. To jest dopiero wynalazek późniejszy, a głównie to były wina, to było piwo znacznie gorszej jakości niż dzisiaj, no i były świetne miody pitne. Jak umiano, to był główny składnik oczywiście tych warstw bogatszych, a wina robione z różnych owoców, to był głównie składnik i tym się raczyli ze średnich i niższych warstw. Natomiast dobre wina jeżdżono właśnie Węgrzyny, głównie wina węgierskie u nas były w średniowieczu bardzo popularne. W naszym klimatycznym jakby klimacie dobrych win bardzo, bardzo mało produkowano. W rejonie Sandomierza, tamtych rejonów w Małopolsce. No tutaj na Śląsku to można powiedzieć rejon Zielonej Góry też obfitował, ale te wina nigdy nie dorównywały jakością winom węgierskim. Kiedyś były karty bardzo popularne, czyli grano w skatach, grano w różne rodzaje gier. Oczywiście zajmowano sobie czas grając w szachy, w warcaby, warcaby polskie. To w kości grano przecież w kości również i na pieniądze. Dzisiaj jakby się odchodzi od tego gdzieś tam od czasu do czasu. I oczywiście były gry różne zmysłowe, typu jakieś fajne rebusy, ciekawostki. Co jeszcze? Oczywiście, zwłaszcza mężczyźni chcieli się wykazywać, rywalizowali wtedy. Strzelano na przykład z proc, strzelano z łuku, strzelano z kuszy.
Najważniejszym i najdonioślejszym wydarzeniem festiwalu było przyjęcie rycerza w szeregi zakonu Obroży Psa Gończego.
Jest to jedyny zakon rycerski, który powstał w historii Polski, założony w 1413 roku przez książąt piastowskich. Pierwszym wielkim mistrzem był książę legnicki Wacław II, biskup wrocławski. Drugim wielkim mistrzem i właściwie założycielem był Ludwik II Brzeski, książę legnicki, który razem z Władysławem Jagiełło jako pierwsi polscy władcy zostali przyjęci do obcego zakonu, do zakonu Smoka, założonego przez cesarza Zygmunta Luksemburskiego. Grupa, która aktualnie wchodzi w skład, jest różnorodna, tak samo jak zadania, które stoją przed zakonem. Mamy część osób, które reprezentują ten ruch rekonstrukcyjny, odtwórczy, ale również mamy ludzi, którzy zajmują się numizmatyką, historią, mamy historyków sztuki, archeologów i te poszczególne osoby w miarę swojej wiedzy i możliwości prezentują dorobek Piastów Śląskich, również poprzez publikacje, współpracę z Muzeum Piastów Śląskich w Brzegu, no i z Zamkiem Grodźcem, który jest wyjątkowo urokliwym zamkiem, założonym przez pierwszego Piastowicza, Bolesława I Wysokiego. Na tym zamku odbywały się najwspanialsze w historii turnieje rycerskie i ten zamek ma taką duszę, jest na tyle wyjątkowym zamkiem, że jest to chyba najlepsze miejsce, w którym ten zakon mógłby mieć honorową siedzibę, chociaż do członków zakonu historycznie należały wszystkie zamki, czy prawie wszystkie zamki na Dolnym Śląsku.
Ceremonia rozpoczęła się od mszy w zamkowej kaplicy.
Zgromadziły się poczty sztandarowe, czyli oznaka szacunku i oznaka dostojeństwa i powagi sytuacji. Chwała rycerzowi Szymonowi!
Sądziłem, że to będzie po prostu kolejny etap, odhaczenie jakiejś krateczki, a tu się okazuje, że po prostu podobne uczucie miałem tylko przy ślubie i kolejnych urodzinach moich dzieci.
Pasowanie miało niezwykle uroczysty charakter. Przyjęcie rycerza do zakonu jest zaszczytem, ale wiąże się z pewnymi obowiązkami.
Jest to bardzo ważna rzecz, bardzo ważna chwila w życiu rycerzy. Takie pasowanie oznacza jednocześnie, że kończymy zabawę, zaczynamy rzeczywiście serio traktować wszystkie powinności rycerskie, czyli propagacja kultury rycerskiej, zachowań rycerskich, rycerskości w ogóle. Również musimy po takim dniu pewne rzeczy inaczej traktować niż tylko hobbystycznie.
Zaraz po wyjściu z kaplicy rycerz Szymon musiał wziąć udział w pierwszej bitwie.
To będzie jego pierwsze zadanie, bo nasi przyjaciele odtwarzający wieki wczesne, czyli ten IX-XII wiek, zorganizują napad na zamek, a Szymon jako świeżo pasowany rycerz będzie miał zadanie to zamku obronić. Oczywiście nie sam, ale on będzie dowodził, czyli będzie musiał zebrać rycerstwo, gawieć, mieszczaństwo i bronić zamku przed husytami. No tak jak to kiedyś było.
Coroczna impreza na zamku to liczne turnieje, rycerskie walki, konkursy, gry i zabawy. Wszystkie wydarzenia wiernie oddają klimat epoki średniowiecza.